I siemanko, siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony ponownie H D M. Y, mamy dokładnie godzinę, dokładnie siódmą zero jeden, dokładnie już tak dla was się poświęcam, od godziny siódmej zero jeden. Dzisiaj chcę wam hmm, pokazać, co zbudujemy dokładnie. Przepraszam was najmocniej, że nie nagrałem, ale widziałem, że nie było zainteresowania, więc zbudowałem sobie już stajnię. Tak, dobra. Yy, a, muszę się udać teraz tu. <clears throat> Walniemy sobie dzwonek. Okej, nie było tematu. Cyk. Dobra, zbrojka jest. Tu nic się nie przepala. Albo wiecie co? Czekajcie. Tu mam wodę, tu mam to, dobra. Dzisiaj zbudujemy <clears throat> drugi domek. Może. Nie wiem, drugi domek niepotrzebny, ale możemy go wybudować tak dla frajdy. To może być dom kowala na przykład, albo nie wiem, innego gracza. Spróbować możemy, tak? No. Okej. To musimy niestety, jak to powiedzieć, zakopać, żeby tutaj wody po prostu nie było i tyle. Okej. A przypominam wam, że <clears throat> nie zapomnijcie oglądać moich odcinków. Dodatkowo wam dam tutaj reflinka do pewnej ładnej, fajnej stronki, gdzie możesz dostać darmowe klucze do pełnej wersji gier oraz jeżeli ktoś gra w C S albo w coś, może dostać wspaniałe skiny na bronie lub na miecze i tak na, na miecze, na noże. Więc ja powiem tak szczerze, że ja serdecznie polecam tą grę. O, krówka. No, bardzo serdecznie polecam. No, serdecznie polecam tą aplikację, chciałem powiedzieć. Do, do tej do gry, bo to jest fajna gierka, ja sam korzystam z tego i jeżeli będziecie wchodzić na tą stronę, to będziecie mieli, mi pomożecie w tym czasie też troszkę się rozwinąć bardziej. Z promocyjnym kodem macie trzy procent zwrotu ode mnie.
Dobra. <clears throat> Tyle nam powinno wystarczyć. <clears throat> Przepraszam. No. Aha, i to jest właśnie odcinek już piąty, bo czwarty już był poprzedni nagrany, czyli wczoraj. Dzisiaj nagrywam odcinek piąty. Dokładnie, godzin... No, mówiłem, która jest godzina już. No. Nagrywamy dalej. Tak, mówiłem wcześniej, to jest seria, będzie seria taka dłuższa troszkę, bo teraz ostatnimi czasy nie miałem czasu w ogóle tego nagrywać i nie chciało mi się, przyznam się szczerze, ale teraz postanowiłem, że się wezmę w końcu raz za porządnie. Nie będę owijał bawełnę. No. Przynajmniej będziecie mogli sobie też troszkę pooglądać, jeżeli ktoś będzie w ogóle chciał. Jeśli ktoś będzie chciał oglądać moje przygody. Tak na razie. A później jak dobrze wszystko pójdzie, jeżeli będzie ktoś chciał ze mną zagrać, to postaram się utworzyć takie wejście, żebyście mogli sobie też ze mną troszkę pograć i sobie troszkę po, na tym świecie pobudować. Jeśli ktoś będzie chciał. Tylko najpierw, tylko najpierw sobie sam pogram na chwilę. Chcę zobaczyć, czy to w ogóle ma sens, żeby to nagrywać, tylko Minecrafta. I się przekonamy, czy ktoś to jeszcze w ogóle, czy ktoś to jeszcze w ogóle ogląda. No. Więc dzisiaj troszeczkę będzie taki odcinek troszeczkę, <clears throat> troszkę krótszy. Może wpadnie jeszcze dzisiaj szósty, ale to może tak to bardziej tak do godziny, pod tak szósta, siódma godzina to max to ostatni odcinek padnie. Czyli szósty. No. Więc chcę, byście po prostu wbijali łapki. Bo mi jest potrzebne chociaż cztery tysiące łapek i cztery tysiące subskrypcji. Wiem, że to zrobicie i wierzę w was, że wam się uda to zrobić. Więc postarajmy się wspólnymi siłami, a będzie, będę ja zadowolony, będziecie wy zadowoleni, bo będziecie mieli co, co tydzień, no nie co tydzień, no codziennie odcinek praktycznie będziecie mieli wgrany.
Jak nie, no teraz nagrywam akurat, bo to mam czas jeszcze przed pracą, oczywiście. Przed pracą mam czas, żeby nagrać ten odcinek. <clears throat> No. Dobrze, moi kochani. Tu troszeczkę skończyłem. Teraz mm, wybudujemy tu taką małą kuźnię. Mały domek, o. <clears throat> To tak jakby taki domek drwala czy coś. A tu będziemy mogli przepalać, o właśnie. To będziemy mogli sobie przepalać takie dane materiały. Na przykład przepalarnię zrobimy węgla. Hmm. O. Okay. Zrobię tak, cyk, myk, pyk. Tu troszkę wyżej damy, tu damy, to, tak, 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 tak. O. Tu zrobimy taką podstawę. O. I teraz tak. Żeby tutaj zrobimy cyk, myk. Albo jeszcze troszkę damy do tyłu. No to będzie podstawa główna tego oto budynku. No. Nawet krowa się zgadza. Nie, dobra. Bez jaj. Mm, co ja robię? Mm, to, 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 okej. I teraz chcę zrobić taki piecyk. Mały piecyk, cyk, cyk. Myk, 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 myk. Tu zrobimy piecyk taki mały. O. Jak pragnie zauważyć, o, tu macie taki piecyk do przepalania. No, taki, no, nieduży, nie mały. Średni powiedzmy. O. O, właśnie. Tak jak sami zauważyliście, ja już mam tutaj troszkę tych odcinków nagranych. Czekajcie, tu zrobimy tak. Nie będzie troszkę za wysokie, to staram się zrobić to tak. Nie. Dobrze. Z tej strony mogłem dać to. O. Dam to jedno tu i damy to tak. O. No i tu dalej będzie domek rozbudowany, tak. Rzecz jasna. Tylko tu mam taki troszeczkę duży piec, <clears throat> że tak powiem. I. Tu musimy wstawić ognisko. Tu będą takie skrzynki, tak dalej. Albo piecyk wstawimy. Do przepalania? O, może być. Mm, słuchajcie, moi drodzy, moi kochani, teraz włożymy sobie tu piecyk. Piec, tak, mamy piecyk. Ok, włożymy go tu. Ja go nie będę musiał tutaj tak, o, żeby troszkę to tak zabudować. To jakoś to w miarę wyglądało. Wiem, że to troszkę wygląda jak kuchnia, ale to nie o to chodzi. Same piecyki, o, do przepalania to zrobiliśmy. <clears throat> <clears throat> Jak sami zauważyliście. Ja z tej strony, o, z mojej strony to by było prawie wszystko. Prawie. Teraz robimy takie obudowanie, czyli tak zwaną konstrukcję do domu. Tutaj muszę tu zrobić schodki sobie, żeby móc tutaj wejść bezproblemowo. O. Mm, co ja chciałem? Aha, schodki. <clears throat> Zrobimy sobie schodki, brukowane schody. Podjedziemy tu, żeby móc tutaj normalnie sobie wejść do tego budynku. No, budynku. No, to nie będzie prawie budynek, to będzie taka konstrukcja. Bo teraz, żeby to miało ręce i nogi, że tak powiem, bo jak sami widzicie, że tutaj już mam to. Mhm, okej. Teraz robimy tak. <clears throat> Wrzucimy to tu i to wrzucimy sobie tu. O, o. No tu na razie tą część sobie zabudujemy, bo tu będą skrzynki. Dużo skrzynek. Żeby po prostu te skrzynki wiedzieć, gdzie co mam. Wiem, że tam mam, ale ja to wszystko będę przenosił sobie tutaj i będę to wszystko przepalał. O, dobrze. Mhm. Mhm. Okej. No. No, a jeszcze tutaj się postaram zrobić wam taką spalarnię nieużywanych przedmiotów. Na przykład jak coś nie będziemy potrzebować, to wrzucimy sobie to do tego tutaj, do, no do, do, do tego, do tej dziury, tak. No. Dobra. Tu mamy cyk, myk. Albo dobra, słuchajcie, zrobimy takie malutkie, bo to nam duże takie nie jest potrzebne. O, i wlejemy tu lawę. Bo, jak pragniecie widzieć. Tylko rzeczywiście nie wiem, czy to wypali. No, no i super. Moi drodzy. O, krowa buczy. No widzicie, jaka ładna przepalarnia będzie. O, no i tu zrobimy sobie takie coś. Takie tam pierdołek.
No i tu mamy przepalarnię jeszcze, oczywiście postawimy sobie kowadło. Wiem, że teraz nie gram już na Creative, bo chcę po prostu wam pokazać, jak ja to buduję po prostu i tak dalej. Dobrze, moi kochani, tu postawimy sobie kowadło. Na przykład, że kowadło będzie postawione tutaj. Hmm. Jak to mówią? O, tu i tu będzie, tu będą skrzyneczki. Tu, w tym miejscu. Jak się postaram. Jeśli dobrze mi pójdzie. Pyk, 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 pyk. I czwarta. O! I tu mamy takie, takie skrzyneczki. Malutkie. Mo. To jest troszeczkę taki większy magazynek. Cyk, myk, myk. O, właśnie. Tu mamy skrzyneczki i teraz sobie to zabudujemy do góry. No. Jak to skończymy, zakończymy odcinek. Zakończymy odcinek, by was już powiedzieć, żeby was troszkę nie nudzić już tym, że to tak dalej długo trwa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ładnie, pięknie to zabudujemy. Okej. Mamy wszystko ładnie, fajnie zrobione. Dobra. Jeśli was denerwuje troszkę to klikanie, to wybaczcie, ale nie chce mi się po prostu tego wyciszać i tak dalej. Bo to po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że was nie robię przysłowiowego ciula. No, mamy zrobioną spalarnię. I nie tylko. Okej, tu sobie to rozwalimy, bo to nam nie będzie zbytnio potrzebne. To się trzyma tu na tym. Jak sami widzicie, mamy bardzo ładną palarnię. Spalarnię, jak to woli. Nie wiem, jak to lubi. <laughs> Powiedzieć można. <clears throat> Jeszcze zapomniałem zamontować lampy, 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 lampy. Dobra. Lampy mamy tu. O, latarenka tak zwana. Tak, latarenkę zamontujemy sobie. Cyk i myk. I żebyście po prostu nie wyzywali mnie. O. I tu zamontujemy sobie, żeby troszkę oświecić nam życie. Nie, to za dużo troszkę tych latarenek jest. Tu mi wystarczy. Tu na same wejście też jest zarąbiście. O, nad samym wejściem. Proszę bardzo. I mamy taką małą przepalarnię. Tu mamy budynek, stodółka i przepalarnia. Przepalarnię zrobię sobie, żeby tutaj mógłbym wejść, nie wiem, tu wejście. Ja zrobimy sobie tu od boczku wejście, o, żeby to ładnie wyglądało. O, tu, pyk, pyk. Zrobimy na trzy.
Na trzy, na dwa zrobimy tak, było ustalone na dwa. Ok. Ścieżka oczywiście. I dzisiaj coś na odcinku przynajmniej zbudowaliśmy. I o, proszę was bardzo, mamy przebudowane, mamy. Teraz zrobimy tak. Troszkę to ogrodzić, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No, pięknie. Haha, muchos gracias, amore. Por favor. Dobrze, moi kochani. Tylko że tu niepotrzebnie to zrobiłem to, ale to jest pół biedy. To się nic nie stało. Mamy to ładny mureczek. Piękny. Zrobiony. Tu możemy sobie naprawić narzędzia. Tu możemy sobie przepalić, a tu możemy wyrzucić na przykład niepotrzebne rzeczy. Na przykład jak to mamy, wyrzucamy na przykład tam, o. Wyrzucimy to, bo to jest nam zupełnie niepotrzebne, bo do czego? No. Dobra, moi kochani. Okej. To wszystko. Moja nowa przepalarnia. Cholera, jak to się zapaliło. Jak to możliwe? A może jednak jest możliwe zapalenie się, nie wiem. Dobra. To była lampa, tylko to tam pół biedy. Dobra, moi kochani. Mamy wszystko? Mamy. No, okej. No to trzymajcie się. Cześć.